Więc ty mi powiedz, Tato, jak wygląda dr Cisneros. Nie wiem, jak go opisać. Ja ci powiem, córeczko. Jest niewysoki, ma ciemne włosy i oczy. Czarne jak węgiel. Naprawdę? Nie tak go sobie wyobrażałam. Myślałam, że jest wysoki. Ma złote włosy i jasne oczy o głębokim, smutnym spojrzeniu. Wiem już, do czego zmierzasz. Cóż, wyobrażałam sobie, że jest taki jak Juan Miguel. Rozumiem, że jesteś zły z powodu Mariciu, ale chodzi o ciebie, o to, byś odzyskał wzrok. Nie mogę odzyskać czegoś, czego nie straciłem. Urodziłem się ślepy. Zrób to dla mnie. Byłbym taki szczęśliwy, gdybyś zaczął widzieć. Daj temu spokój. Ten człowiek jest moim wrogiem. Kto to? To ja. Masz wiele racji. Jesteśmy rywalami Ale wiem, że darzysz ją czystym i prawdziwym uczuciem Dlatego na pewno ucieszy cię moja wiadomość Słucham? Mariciu wybudziła się z Argozy Nie mówisz prawdy Przysięgam, że tak Gdyby dziecko porwano, zawiadomiłbyś policję i nie byłbyś taki spokojny. A niby co mam zrobić? Umierać? Szczerze mówiąc, coraz mniej cię rozumiem. Muszę zobaczyć syna. A wy czego chcecie? Nie macie tu czego szukać. Przyszliśmy zobaczyć naszego syna. Naszego? Tak. Upadłeś na głowę. To nie twój syn i będzie miał na imię Amador, tak jak ja. Jego jedyny i prawdziwy ojciec. Beatriz jest matką i ma prawo go zobaczyć. Nieważne, że sąd przyznał opiekę tobie. Proszę cię, muszę zobaczyć syna. Pozwól mi go przytulić i ucałować. Nie mogę żyć bez mojego maleństwa. Pablo Cisneros. Wciąż o nim myślę. Czy to dlatego, że uratował mi życie? A może dlatego, że przypomina mi Juana Miguela? Udało ci się. Mariciu i wybudziła się z narkozy. Tak. I jestem bardzo szczęśliwy. Znów będzie widziała? Tego nie wiem. Celem operacji było usunięcie guza, ale dzięki Bogu odzyskałem zaufanie Patricia. Więc kiedy będzie silniejsza, zoperuję jej oczy. Co powiedziała kiedy ty. i jeszcze nic nie wie. Najpierw muszę odzyskać jej zaufanie. Na razie, choć to brzmi śmiesznie, będę udawał kogoś innego. Jestem doktor Pablo Cisneros. Nic z tego. Co ty mówisz? Nie pozwolę, byście oszukiwali Mariciu. Powiem jej prawdę, doktorze San Roman. Nie przekona mnie pan, bym nie powiedział jej, że panią okłamuje. Po raz kolejny zresztą. Ci panowie powinni porozmawiać na osobności. Nie jesteśmy tu potrzebni. Chodźmy. Posłuchaj, Rafaelu. Źle mnie zrozumiałeś. Uparty pan jest. Już powiedziałem, że... Wiem, co powiedziałeś. I nie jestem uparty ani nie okłamuję Mariciui. A niby co pan robi. Nie chcę przedłużać tej rozmowy. Nie pozwolę oszukiwać Mariciui. Powiem jej prawdę. Przepraszam. Dość z tego. Moja cierpliwość się wyczerpała. Nie potrzebuję Twojego pozwolenia na to, co muszę zrobić. A skoro tego nie rozumiesz, przestań się wtrącać w moje sprawy. To nie są pana sprawy, lecz Mariciuj. Mariciuj i moje. Zrozum. To wyłącznie nasze sprawy. Gdzie moje dziecko? Pozwól mi je zobaczyć. To nie jest wasz dzień odwiedzi. Nie bądź podły. Matka ma prawo zobaczyć się z dzieckiem. A ja mam prawo przyjmować we własnym domu, kogo chcę. Nie muszę więc was tu wpuszczać. Prawda, Ciociu? Błagam panią na wszystko, co pani kocha. Proszę mi przynieść synka. To mnie Ciocia kocha i robi to, co ja jej karzę. Nigdy nie widziałem bardziej bezwzględnego drania. Obrażając mnie, niczego nie zyskacie. Czy mój synek nie płacze? Je ładnie. Dbajcie o niego. Proszę go przynieść na chwilę. Tylko go ucałuję. Nie wiem, co ci powiedzieć. Twoje dziecko... To jego Jasieczek. Nie może bez niego zasnąć. Przyniosłam go, żeby. Spójrz! Doprowadziłaś moją ciocię do łez. Jak tak dalej pójdzie, ja też się rozpłaczę. Mam takie miękkie serce już dobrze. Hola, Jak się masz, moja mała? Jak długo będę dla ciebie twoją małą? Nawet gdy się zestarzeję, będziesz mnie tak nazywała? Oczywiście. Ja też będę wtedy dużo starsza. A ty zawsze pozostaniesz dla mnie młodziutka. Pewnie szybko się zestarzeje. Bezdzietne kobiety robią się pomarszczone i suche jak rodzynki. Kto ci tak powiedział? Sama to widzę. Matki mają bardziej krągłe kształty. Wcale nie. Popatrz na mnie. Ty urodziłaś mnie już dawno temu. Co Ci też przychodzi do głowy? Matki naprawdę stają się bardziej krągłe, żeby móc tulić swe dzieci i kołysać je niczym w miękkiej kołysce. Mają też pełne piersi, by je karmić. Są dla swoich dzieci ostoją. Naprawdę. Ja będę sucha jak biur i chuda, bo nie będę miała dziecka. Zrobię się koścista. Przynajmniej zachowasz figurę. Obym napęczniała kiedyś jak balon, nosząc w brzuchu dzidziusia. Pogódź się z losem. Nie zadręczaj się. Adrian nie przestanie cię kochać. Wiem, mamo, ale to boli. Dlaczego tak musi być? Wynoście się. Nie ruszymy się, jeśli nie zobaczymy Edwardita. Żałuję, ale nie możecie. Nie prowokuj mnie, bo moja cierpliwość się skończyła. Jeśli chcecie zobaczyć Amadoksika, pokażcie mi nakaz sądowy i po sprawie. A jeśli znów wtargniecie tu nieproszeni, wezwę policję i oskarżę was o najście. Wtedy możecie więcej nie ujrzeć dzieciaka. Chodźmy, kochanie. Najpierw zobaczymy syna. Chodźmy po nakaz. Unikniemy problemów. Zostawiam mu poduszeczkę. Drzwi są tam. Eduardito, synku, mój maleńki. Dlaczego nie mogłam Cię zobaczyć? Bardzo mi Cię żal. Jesteś bez serca. Nie ma w tobie ani cienia uczuć. Myśli pan, że dam się oszukać? Wiem, jaką pan prowadzi grę. Mariciuj nienawidzi pana, bo pan ją skrzywdził. Więc chce pan zdobyć jej miłość, udając kogoś innego. Wcale nie. Nic dziwnego, że nie przywrócił jej pan w wzroku. Jest panu na rękę, że nie widzi prawda? Posuwasz się za daleko. Nigdy bym czegoś takiego nie zrobił, nawet jeśli bym miał ją stracić. Mam powody, żeby Mariciu i nie wiedziała kim jestem, i choć nie muszę, powiem ci jakie. Nie interesuje mnie to. Uprzedzam, że najpierw mnie posłuchasz.